Dzień dobry, dzień dobry. Tu wasz Zupa z Schönefeld. Dziś wychylam się, czy moja głowa się wychyla, pojawia między dwiema, mam nadzieję, zacnymi flaszkami. E, oba te piwa to e, przedstawiciele teoretycznie topowi swojego gatunku, swojego stylu. Jedno to Krombacher Naturtrübes Kellerbier, to ta buteleczka, jak widzicie. Drugie piwo to Aecht Schlenkeria Rauchbier w wersji Märzen. A zaczniemy od... Potem może powiem, dlaczego je zestawiam. Właściwie już trochę powiedziałem, bo, bo w wielu testach te dwa piwa uważa się za takie typowe dla gatunku, za królów gatunku. No to zobaczymy, czy coś w tym jest, czy to tylko jest propaganda. W dodatku niemiecka propaganda. Zaczynamy od, e, zaczynamy od Kellerbiera. Także to na razie możemy sobie tak w boczek postawić, na boczku, tak? A, bierzemy to. Butelka jak butelka. No, Krombacher to jest olbrzymi, olbrzymi koncern teraz, ale to jedyne piwo, właściwie Landbier i Kellerbier to dwa takie gatunki, które robili od początku i z których słyną właśnie. I o ile większość ich piw się po prostu spieprzyła, między nami mówiąc, to te dwa, a zwłaszcza Keller, zawsze trzymał poziom. Zobaczymy, jak to wygląda dzisiaj. To jest butelka zero trzydzieści trzy, dostępna tu w Niemczech niemal w każdym sklepie, w Polsce też w wielu sklepach można to piwo, to piwo kupić. E, to cóż ten Kellerbier? E, to jest no, po prostu piwo piwniczne. Kiedyś Märzen i Kellerbier to właściwie znaczyło to samo. Piwa to są lagery robione w, w beczkach, z reguły otwartych. Kiedyś po prostu bezpośrednio z tych beczek, zwłaszcza latem, te piwa były się trzymane w piwnicy, te beczki, zwłaszcza latem stawiano je i tam nalewano prosto z tych beczek. Są to właśnie piwa niefiltrowane, naturalnie fermentowane, właśnie z reguły w otwartych beczkach. Lekko mętne powinno być, e, odświeżające. Tak? Piwo świeże u nas często się nazywa. Na Ukrainie jest teoretycznie dużo takich piw. E, e, inna nazwa dla tego gatunku to jeszcze Zwickel. To w Niemczech często się spotyka tę nazwę, gdzie indziej rzadziej właściwie niespotykane.
Zobaczmy, jak to wygląda. Widzicie? Nie wiem, czy widzicie. Piwo dość jasne. Tutaj, no pewnie wy tego nie widzicie, ale ono jest naprawdę dosyć jasne. Jest lekko mętne, nie jest klarowne. Piana jest biała, bardzo drobna. Ładnie się trzyma. No wszystko wygląda, wszystko wygląda tu ładnie. Z butelki zapachy chlebowe właśnie. Tak powinno być. To piwo powinno pachnieć chlebem, powinno pachnieć maltozą. I tak też jest. Nie powinno być tu żadnych nut karmelowych, jakiś, jakiegoś fenolu też przesadnego nie powinno być, aczkolwiek lekkie nuty siarkowe mogą się pojawić. Ze względu na to, że jest to piwo no, niefiltrowane, tak? Piwo świeże. Ale ja tu siarki specjalnej nie czuję. Może lekkie fenole jakieś są. Próbujemy. Piwo i w zapachu, i w pierwszym smaku sprawia wrażenie nieco słodkiego, ale to zaraz znika. Przechodzi w taką dosyć mocną wytrawność. Tak, bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie drożdże czuć, tak? Drożdżowość, chlebowość, ale jest to przyjemne. Nie, nie pali, nie, nie, nie ściska tutaj tego języka, nie, nie zaciska tam ślinianek jakoś. Wszystko jest w porządku. Jest wręcz gładkie to piwo. Bardzo przyjemne. Też to lekkie, bardzo lekkie nagazowanie pomaga w piciu. Tak? Gdybyśmy mieli tutaj więcej gazu, to zawdzięcza tej otwartej beczce pewnie tą małą ilość gazu. Gdyby było jego więcej, było no, trudniej, bo, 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 bo ten smak drożdżowy jest dosyć intensywny, więc w połączeniu z silnym gazem mogłoby być średnio, a tak jest, tak jest bardzo przyjemnie. Bardzo, bardzo odświeżające piwo. Godne polecenia, nie ma ściemy, nadal trzyma poziom. Dobra.
Odstawiamy trochę to. I teraz bierzemy na warsztat Schlenkeria. Ja oczywiście piłem już to piwo kilkakrotnie, no nie ukrywam, że jestem wielkim fanem tego trunku. Już zobaczę, czy, czy, w tej, czy w tej warce coś się zepsuło, czy nadal jest fajnie. No w zapachu świetnie. Mm. Ojej. Oscypek, wędzony oscypek. Tak. Piwo jest właściwie mocno bursztynowe w stronę, no takie karmelowo-bursztynowe, piana jest, piana jest beżowa, lekko beżowa. Też drobna, bardzo ładna, bardzo drobna, bardzo ładna piana. O, z kielicha jeszcze wyraźniej. Zapach oscypka, może trochę śliwka wędzona. Tak, bardziej śliwka wędzona i oscypek niż szynka. To ym, Szlachteria, czy to jest, to jest browar rodzinny, tak jak to jest koncern? Nie, to jest browar rodzinny z wędzą e, drzewem bukowym, nie dębowym, tylko bukowym. Mówi się zawsze, że buk daje delikatniejsze wymiary temu wędzeniu. Bardziej subtelne jest, chociaż tu no, bardzo silnie tą wędzonkę czuć. Ale zobaczcie, to jest też Märzen, także baza tych dwóch piw jest jakby bardzo podobna, tak? To są oba lagery, oba, oba lagery w otwartych fermentacjach. Mm. No, bajadera, po prostu bajadera. Aż zamilkłem. Ho. Miodzio, miodzio, po prostu miodzio. Wszystkie te, ten zapach, który jest intensywny na początku, on w smaku jest naturalnie, ale zaraz łagodnieje. To wygładza całe podniebienie niesamowicie. Naprawdę. Wysycenie tego piwa jest też bardzo niskie. O, pije to się jak rozpuszczone szkło. No. A to wędzenie jest przeprzyjemne. No. Daje wrażenie też potem lekkiej słodyczy, lek-, lekki karmel się może pojawia, tak, w piciu. Ale to jest fajne. Karmel może, może, może taki karmel i lekka czekolada. To wędzenie przechodzi w taką czekoladę, trochę kawę, trochę karmel, tak na granicy tych rzeczy.
Na koniec się wszystko fajnie wygładza. Zostaje przyjemna goryczka. Bardzo przyjemna goryczka połączona z tym jęczmieniem takim palonym na końcu. Czuć jego paloność i tę goryczkę. No, powiem tak, król może być tylko jeden. Jak lubicie piwa wędzone, to biegnijcie. Nie, nie biegnijcie do sklepu, bo przecież jest pandemia, także nie biegnijcie do sklepu, ale przez sieć spróbujcie zamówić. W Polsce to piwo jest do dostania i nie jest jakoś strasznie drogie. Tu kosztuje koło euraka, w Polsce chyba dwa euro. Jak będę, jak uda mi się tutaj dorwać, przetestuję jeszcze inne jego wersje, bo Bok, którego miałem okazję dwa razy pić, to jest coś nieprawdopodobnego w tej wersji. Także jak, jak będę mógł, to, to stestuję razem z wami. A na razie wasze zdrowie i trzymajcie się. Do zobaczenia.